Jak mawiał błogosławiony Stefan Frelichowski, państwo, w którego obywatele wszyscy byliby harcerzami, byłoby najpotężniejsze na świecie. Nie bez kozery współpracujemy z harcerzami, nie bez kozery Wojewódzki Fundusz chce angażować harcerzy do edukacji ekologicznej metodą harcerską. Uważamy, że to jest najlepsza metoda, aby kształtować postawy społeczne, czyli dokonywać, można powiedzieć, głębszej edukacji. Nie tylko dostarczamy wiedzy, ale również zmieniamy społeczeństwo, zmieniamy jego postawy. To jest nasz cel.
Współpraca z Wojewódzkim Funduszem Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej jest rozłożona na ponad rok, ponieważ realizujemy dwa zadania. Jeden dotyczy zakresu odnawialnych źródeł energii i efektywności energetycznej. I to zaczęliśmy przed naszą akcją letnią, czyli przed obozami harcerskimi już w czerwcu. I tam odbywały się warsztaty, między innymi z wykorzystaniem paneli fotowoltaicznych, które były wykorzystywane realnie na tych właśnie obozach. Drugie zadanie dotyczy harcerskiej edukacji ekologicznej. I to rozpoczęliśmy również na obozach, dzieje się na zlocie, ale będzie kontynuowane podczas zbiórek i biwaków harcerskich aż do czerwca 2024 roku.